Dzisiaj o kanalizacji, ale i o jednej ciekawostce, o której zapomniałem w poprzednim odcinku. Zapraszam. Kontynuując temat rzadko spotykanych rozwiązań, jakie chcę użyć w swoim domu, zapomniałem ostatnio wspomnieć o czujnikach temperatury. Wszystkie wyjścia czujników zbiegają się w pomieszczeniu technicznym. Na całym budynku jest osiem punktów pomiarowych, po dwa punkty pomiarowe w każdej ćwiartce budynku. Dlaczego w ten sposób? Jak oglądaliście uważnie poprzednie moje odcinki, wiecie, że chcę użyć gruntowej pompy ciepła z dolnym poziomym źródłem w postaci wężownicy z glikolem. Wężownica z glikolem jest również ułożona w obrysie budynku, stąd też czujniki temperatury po to, żeby nadzorować temperaturę gruntu, żeby uniknąć przechłodzenia gruntu pod budynkiem. Widzicie w pomieszczeniu technicznym wyjścia właśnie rurek z glikolem. Układ został podzielony na pięć niezależnych ścieżek, pięć niezależnych obwodów, po to, że jeśli któryś z nich przestanie działać, to wciąż mam pozostałe cztery, które dają mi energię w domu i nie szukam w panice alternatywnego źródła zasilania energetycznego. Kończąc temat, który wywołał dość dużą burzę po ostatnim odcinku, mam na myśli wody deszczowej, które chcę puścić pod budynek. Słuchajcie, kochani, szanujmy się nawzajem. Myślę, że grożenie mi kryminałem jest nie na miejscu za prezentowanie tego typu poglądów. Jest to mój budynek i to jest moja decyzja, co z nim zrobię. Ale chętnie wysłucham merytorycznych argumentów, dlaczego nie powinienem tego robić. Ale nie w stylu y, sąsiad babci mówił, że tak się nie robi, tylko poparte merytoryczną wiedzą, a najlepiej doświadczeniami w stylu widziałem, że ktoś tak zrobił i skończyło się to dla niego tak, tak i tak. Dziękuję. Przejdźmy teraz do clou naszego odcinka, czytaj do układania kanalizacji pod chudziakiem. Na samym początku radzę sobie zrobić dobry projekt. Jeśli macie taki projekt załączony w swoim projekcie architektonicznym budynku, to wspaniale. Ja niestety musiałem sobie tego typu projekt stworzyć samemu, ale nie ma tego złego, ponieważ trzy razy dokładnie przemyślałem punkty, z których chcę zbierać kanalizację w domu. Jeśli macie projekt, i tak mimo wszystko radzę Wam trzy razy przemyśleć, czy na pewno w tych punktach chcecie mieć zbieraną kanalizację. A jeśli tak, to radzę Wam sobie tych punktów co nieco dołożyć, ponieważ moje zdanie jest takie, że lepiej jest mieć tych punktów więcej, niż mieć ich za mało. Jeśli chodzi o wodę, którą będziecie spuszczać z pralki czy zmywalki, to z Bogiem sprawa, ponieważ da się ją doprowadzić mniejszym przewodem kawałek dalej do odpływu kanalizacyjnego, Ale w przypadku toalety już takiego manewru nie macie. Dlatego w łazience szczególnie, czy w W C, polecam zrobić tych punktów sporo, żeby się nie zafiksowywać i nie narzucać sobie w tym momencie pozycji, gdzie musicie założyć sobie toaletę. Po zrobieniu zasypu wziąłem się za projektowanie kanalizacji, po zrobieniu projektu wziąłem się za kopanie. Co mi bardzo pomogło, bardzo dużo pracy zaoszczędziło mi zrobienie wcześniej przepustów, o których wspomniałem Wam w poprzednim odcinku. Byłem przez jednego użytkownika wyszydzany za wstawianie tego typu wydziwów, jak to powiedział. Niemniej zrobiłbym to na pewno kolejny raz dokładnie tak samo, ponieważ zaoszczędziło mi to bardzo dużo pracy. Nie musiałem kuć, nie musiałem wiercić, nie musiałem robić otworów w ścianach o średnicy dwustu milimetrów, ponieważ wstawiłem sobie tam kształtki na etapie murowania. W momencie, kiedy zaczynacie układać sobie kanalizację, przymierzać każde kolejne podejście, proponuję Wam robić to bez uszczelek, po wyjęciu uszczelek z kształtek P C V. Dlaczego? Dlatego, że wkładanie rur, składanie rur z uszczelką o średnicy sto dziesięć jest już odrobinę problematyczne, a ze sto sześćdziesiątką trzeba się już dość poważnie nawalczyć, żeby ją włożyć, wyjąć i później jeszcze raz włożyć. Stąd też sugeruję każde kolejne podejście, przymiarki robić sobie bez uszczelek na sucho. Jeśli macie pewność, że nitka wyjdzie prawidłowo, wtedy montujecie uszczelkę, smarujecie uszczelkę specjalnym środkiem poślizgowym. Jeśli nie macie do niego dostępu, mydło w płynie albo płyn do mycia naczyń sprawdza się równie dobrze. Teraz kilka wskazówek technicznych. Najważniejszą rzeczą jest pamiętać o prawidłowym spadku. Literatura mówi o tym, że prawidłowy spadek w domach jednorodzinnych winien wynosić od dwóch do trzech procent. Oznacza to, że na każdym metrze musicie mieć dwa do trzech centymetry różnicy poziomów. Jak to łatwo nadzorować? Ja wziąłem dwumetrową poziomicę. Na dwóch metrach potrzebuję mieć od czterech do sześciu centymetrów spadku. Na jednym z końców przykręciłem sobie czterocentymetrową kantówkę drewnianą i szukałem poziomu. Jeśli poziomica pokazała mi poziom, znaczy, że na dwóch metrach mam właśnie cztery centymetry spadku. Uważam, że jest to bardzo proste i bardzo skuteczne rozwiązanie. Kolejną wskazówką techniczną jest przy kątach dziewięćdziesięciu stopni używanie dwóch kształtek o kącie czterdziestu pięciu stopni. Zastosowanie tego rozwiązania, mam na myśli dwóch kształtek o mniejszym kącie, zmniejszy zdecydowanie ryzyko, że coś Wam się na takim połączeniu, na takim załamaniu będzie zatykać. Kolejną istotną kwestią jest średnica głównej rury zbiorczej. Waldek z jednego z bardzo ciekawych kanałów na YouTube poruszających tematykę budowlaną wspominał w jednym z odcinków, że bardzo żałuje, że dał się namówić wykonawcy na główną rurę kanalizacyjną o średnicy stu dziesięciu milimetrów.
Moje zdanie jest takie, że główna rura zbiorcza powinna mieć minimum sto sześćdziesiąt, a dla przezornych co najmniej dwieście milimetrów. Dopiero podejście pod konkretne punkty zbiorcze kanalizacji mogą być wykonane sto dziesiątką. Kolejną kwestią z serii porad technicznych jest moim zdaniem zastosowanie odpowietrzenia kanalizacji na końcu jej nitki. W moim budynku na samym końcu rury zbiorczej będę miał przejście przez ścianę. Najpierw będzie to redukcja do pięćdziesięciu milimetrów, przejście przez ścianę i wyjście pionową rurą ponad dach, zakończenie jej grzybkiem. Dlaczego w ten sposób? Odpowietrzenie kanalizacji moim zdaniem jest niezbędne po to, żeby uniknąć sytuacji w momencie, kiedy spuszczacie wodę na przykład w toalecie, gdzie tej wody jest dużo i wypełnia ona całą rurę, wytwarza podciśnienie w całym układzie. Żeby uniknąć wysysania wody z syfonów znajdujących się w dalszej części kanalizacji, stosuje się właśnie odpowietrzenie. Wyssanie wody z syfonów w dalszej części kanalizacji będzie skutkowało na pewno tym, że zacznie stamtąd nieprzyjemnie pachnieć, a dwa, niezastosowanie odpowietrzenia spowoduje Wam dziwne dźwięki w postaci bulgotania w rurach w trakcie spuszczania wody, szczególnie z, z kibelka.
Matko Boska, gówno ożyło!
Po ułożeniu kanalizacji kolejnym etapem jest jego zasyp, zwany również zamuleniem. W jaki sposób robiłem to ja? Przysypywałem kilkucentymetrową warstwą materiału zasypowego rury i traktowałem dużą ilością wody. Jak widzicie na zdjęciach, naprawdę dużą ilością wody. Pozwoliłem sobie później troszeczkę pospacerować w tym błotku. Po co się to robi? Robi się to po to, żeby ułatwić materiałowi zasypowemu dostanie się w każdą część pod rurą. Ponieważ nie mamy dostępu do tego, co jest pod rurą. Jedyną opcją, żeby dostarczyć ten materiał pod rurę, jest zlanie go dużą ilością wody. Teraz na podstawie mojego doświadczenia powiem Wam, ponieważ różne opinie czytałem, zagęszczarka sto pięćdziesięciokilogramowa śmiało nadaje się do zagęszczania gruntu po ułożeniu kanalizacji. Zakupiłem rury pomarańczowe o sztywności obwodowej S N dwa, czyli niezbyt wytrzymałe. Mimo to zagęszczarka sto pięćdziesięciokilogramowa nie zrobiła im krzywdy. Co istotne, zagęszczarka nie może mieć bezpośredniego kontaktu z rurą, ponieważ na pewno ją ułamie. Ale w przypadku, jeśli macie ją przykrytą warstwą gruntu, nie widzę ryzyka, żeby coś złego się stało z rurą. Kolejną wskazówką techniczną, jaką zalecam zastosować również u siebie, jest zrobienie tak zwanych dylatacji przy podejściach kanalizacyjnych. Kolejnym rozwiązaniem, jakie zalecam zastosować również u siebie, jest zrobienie tak zwanych dylatacji w podejściach kanalizacyjnych. Podejścia kanalizacyjne mam realizowane rurą sto dziesięć w celu uniknięcia zalania tej rury sto dziesięć betonem i zafiksowania jej na stałe. Wstawienie takiej dylatacji pozwoli Wam później na dokonanie delikatnych korekt tego podejścia, jeśli będzie taka konieczność. Jeśli zalejecie ją betonem, nic już z nią nie zrobicie. Kolejnym etapem będzie ułożenie folii na zagęszczonym już gruncie i wylanie chudziaka. Teraz wskazówka w, w sprawie folii. Planowałem ułożyć tutaj folię grubości zero przecinek trzy milimetra. Poprosiłem o folię grubości zero przecinek trzy milimetra w składzie budowlanym i zostałem poczęstowany folią, która się nazywała folia typ trzysta.
I będzie pan zadowolony, i pan będzie zadowolony, i buldożer będzie zadowolony.
Uważajcie na wszelkiego rodzaju tego typu nazwy, typ dwieście, typ trzysta. Folia typ trzysta jest definiowana jako folia grubości zero przecinek trzy milimetra, ale z trzydziestoprocentową tolerancją grubości. Gwarantuję Wam, że ta tolerancja grubości nie będzie w górę, tylko w dół. Konsekwencja tego jest taka, że prosicie o folię zero przecinek trzy, dostajecie typ trzysta, a ona ma niecałe zero przecinek dwa milimetra grubości. Uważajcie na to. Kolejny odcinek mam nadzieję nagrać już po zalaniu chudziaka, wtedy postaram się Wam przedstawić kosztorys. Ile kosztował w moim przypadku stan zerowy dwóch budynków, mieszkalnego i gospodarczego. Na ten moment to wszystko. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i do zobaczenia.